Siemano. Słuchajcie, nowy odcinek przed wami. Będzie, mam nadzieję, fajny. Nie, jeszcze raz. Siema, przed wami nowy odcinek. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, pisać komentarze, sprawdzać nasze Instagramy, które macie w opisach. No i klikać łapki w górę. Miłego oglądanka.
Taka środkowa wielkość, ale nie za duża, ani za mała. W którym miejscu myślałeś?
Tak pomiędzy tym, tu, żeby to zapełnić, no.
Mhm. A chodź stajemy tak, żebyśmy się widzieli w lustrze.
Przy tym zgięciu nie będzie przeszkadzać nic, nie? Tak na styk.
Pokaż mi, z drugiej strony. Nie, nie, nie.
No.
Nie. Łapiemy jeszcze biceps.
Mhm.
Będzie w zgięciu, końcówka, ale...
Fajnie, no. Chciałem właśnie to miejsce zakryć idealnie by. No, tak jak nie, tak jak trzymałeś, wiesz?
Wiesz, ja mogę ją nawet przesunąć tu, ale wydaje mi się, że lepiej...
Nie, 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 no, tak jak trzymałeś. Mi też nie chcę na tym zgięciu właśnie, nie?
No, no, no.
No.
Bardziej tak, delikatnie wtedy będzie uciekało do góry. Fajnie będzie wyglądała i będzie się kończyła jakby równo z bicepsem mniej więcej, nie?
No. Mhm.
Co myślisz o wielkości?
A troszkę wyżej jakbyś dał? Ciut? O, tak.
Mogę, tylko jak przykleimy mocno do tej dziary, a tu zostawimy dużo przerwy, to tak będzie, wiesz.
Mhm. Masz rację, no.
A jak damy troszeczkę niżej, generalnie wiesz, w perspektywie 5-10 dziar na tej ręce to nie ma żadnego znaczenia, ale w przypadku, kiedy masz tylko dwie, to już będzie to widać.
Wiem, o co chodzi. No, jak ja planuję, wiesz, to wiadomo, nie? Mhm.
Tu, żeby zostawić tak centymetr, półtorej przerwy, nie?
No, nie, no to miejsce. Teraz jak trzymasz. Mhm. Jest...
A wielkość?
Zajebiście trzymasz, powiem. Wielkość też jest akurat. Właśnie o to mi chodzi, żeby tak...
Chcesz zobaczyć większy, mniejszy, bo mam wydrukowane takie i takie.
Chociaż no, możesz... Jak już to mniejszy.
Mniejszy. Dobra. Uważam, że nieźle, ale ta większa chyba lepiej wyglądała.
No. Też... Większa lepiej, ale to też jest spoko.
Jak uważasz? Twoja dziara, stary.
Daj jeszcze większą, no. Czy już? Chyba tą większą zostajemy.
Będzie na pewno dużo wyraźniejsza z tą ilością szczegółów, nie?
Ta. Mhm.
Robimy to?
Dziabnijmy ją. Ta. Zostajemy przy tej, no.
Dobra, idę odbić kalkę.
Gdzie jest?
Nawet nie wiesz, jak dużo ryzykujesz od razu nagrywając, jak odpalam z uśpienia tableta.
Znowu wyskoczy chłop, który ssa stopę.
Ta. Ej, to było raz! <laughs> A gdzie się wstawiłem, że ten twórca Dark Soulsu został złapany.
Widziałem nawiązanie. Ale coraz bardziej utożsamiasz się z tymi stópkarzami.
Przestań. Wow, ale to było intensywne. Fajne, nie? Tak to będę robił właśnie.
Chwilą się tak.
Ja byłem na spocie i powiedzieli, że jak dziaram, to robię dziwne miny.
Dziwne dźwięki, dziwne miny.
No właśnie, ale tam już był trzeci, czwarty dzień i wiesz, już poczułem się swojo i tam klasycznie coś tam dzierałem i kurwa nagle, wiesz, zacząłem robić jakieś dziwne takie dźwięki, nie? Dziewczyna tak co tam dziara, tak spojrzała na mnie. A, robiłem tą ośmiornicę i taka paskudna mi wychodziła, takie wiesz, fajnie, tak super wygląda i robię, a tak spojrzała na mnie.
Tak.
Nikt nie zwrócił na twoje dziwne pozy, jak jeszcze dziarasz?
Były, ale tam na przykład było, że jeden gościu dziarał noga na nogę, więc jakby tam nie był super zdziwiony. No nie, raczej wszystko w normie, nie? Czy jak na kolanach robiłem, to dziwnie patrzyli, nie?
Ty siadasz noga na nogę, dlatego żeby ukryć wzwód.
No dzisiaj na pewno już k***a tak nie będę mógł. Nie no. Tak mi jest wygodniej po prostu, wiesz? Trzeba zmieniać pozycję, bo kręgosłup odpoczywa. A jak cały czas w jednej, to jest do dupy.
Pokaż moją stronę.
Bardziej do zewnątrz może? To?
Tak, tylko że teraz masz wygiętą rękę tak, więc jak ją zrotujesz tak, to będzie jej widać tylko część.
Nie jestem jakby
Spoko?
Nie, no to mi chodziło. No.
Bo właśnie przy tej rotacji takiej ona będzie wyglądała trochę bardziej, będzie trochę bardziej widoczna, ale jak spuścisz rękę luźno wzdłuż ciała, to przypuszczam, że wtedy będzie się bardziej chowała.
Nie, bo mi też zależy, żeby ona na ten biceps właśnie wchodziła.
No.
Żeby ona tam, wiesz.
Żeby równo z bicem była.
Tak.
Dajmy ją tak, próbnie, jeżeli będzie trzeba ją wykleić jeszcze raz, to ją wykleimy jeszcze raz.
Tak będzie.
W razie czego przekleić, to wiesz, żaden problem, nie?
No.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on, bling she freeze, photo, please, no photos, no, G's, no, no, please, no photos. Hit the door and the door and just whole team here might need some. Still young, but I move like a new deal to my lawyer though. If it down in my management, I'm just warming up a way till I old producer saw the numbers one. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a
Podrożało o 2 złote.
Co?
Kurczak słodko-kwaśny.
O matko.
Nie no, ale przesada, że nie mają nic złego, co?
No nie fajnie, nie? Jest to dyskryminacja, jakby nie patrzeć.
O, dania wegetariańskie.
Dawaj te bydlaki tam.
Powiedz to.
Właśnie nie wiem, jak to się czyta. Chops. Chop.
Pokaż.
Chops you?
No? Jak?
Chops you?
Chops you? Uuu. Ale nie wiedziałam z tymi kolcami.
Fajne, nie?
Zajebiście. Jednak fajniej niż wtedy.
Jednak fajnie.
Jednak fajniej jest z tymi kolcami.
Nowy żart.
Opowiesz mi jakiś żarcik albo coś fajnego?
Pewnego dnia.
Zamieniam się w słuch.
Czekaj, zrób mi ten. A znasz ten o grzybach?
Nie.
Jak mały grzyb się pyta taty, kiedy będzie miał swój pokój? A tata mówi, przecież masz room.
O kurwa, ale dobre.
Zapamiętaj i opowiadaj, nie dzięki.
Już zapomniałam. Myślałam, że powiesz coś w stylu, że grzyb, a on powie na chuj, czy coś takiego, że jakby...
Co?
To nie było śmieszne wtedy.
A wiecie, jak się nazywa płacz małego raka? Wycieraczka.
Przypomniało ci się? Chyba o niczym nie myślała.
Powiedz, dokąd idziemy?
Do taniego Chinola po żarełko.
Powiedz, kim chciałaś zostać, jak byłaś mała?
Malarką.
Malarką?
No, obrazy chciałam malować.
No i co teraz?
No nic, dostałam na urodziny od ciebie szkicowniki zestaw ołówków i może znów zacznę coś robić.
No właśnie, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu wszystkiego najlepszego dla Sarenki.
Wszystkiego najlepszego. <laughs>
100 lat, 100 lat, bo miała które urodziny?
27.
No.
Już nie trafię do klubu 27. Czy mogę jeszcze, jak mam 27?
No i możesz właśnie.
Uuu, no to kuszące!
Ale lepiej nie trafiaj. Lepiej nie trafiaj. Wywiad z Sarną w Chińczyku.
No, akurat jak się nie pomalowałam dzisiaj, to tyle znowu mnie nagrywasz.
No co ty? Dobra, powiedz mi tak, pierwsze pytanie. Czym się interesujesz?
Nie mogę powiedzieć, bo wszyscy będą znać już moją mroczną stronę.
Tą stronę?
Będą wiedzieć, co robię w chacie.
A ty, Sarenko. No dobra, no to w takim bądź razie drugie pytanie. Miałabyś gdzieś wyjechać, ale w tym momencie, tak, że wstajesz i wychodzisz, ale musisz żyć tam do końca życia.
No.
Gdzie by to było?
No, do Gdyni.
Do Gdyni?
No.
Jakbyś miała zamienić się w jedno zwierzę do końca życia, to jakie by to było zwierzę?
Mhm. No. Właśnie mam dylemat.
No myślałem, że to będzie proste pytanie akurat.
No właśnie, z jednej strony tak, ale z drugiej strony trochę się zastanawiam, czy na przykład nie wolałabym być jakimś drapieżnikiem, żeby mnie nikt nie zjadł.
Ty drapieżnikiem? Tobie nie pasuje drapieżnik.
Może bym po prostu była papugą, latałabym sobie.
Myślałem, że bardziej sarenka, ale...
No sarna też, ale bym albo jakiś samochód potrącił.
No to jest takie zbyt oczywiste, co?
No, nie podoba mi się ten wywiad.
No. Dlaczego nie?
Chyba wyszłam już niekorzystnie.
Bardzo korzystnie. Ty zawsze wychodzisz sarenkę korzystnie.
Dobra.
Jakbyś...
Mogłam mieć jakąś umiejętność, której nie mam? Chciałabym umieć jeździć na deskorolce.
Kto nauczy sarenkę jeździć na deskorolce?
Mój chłopak próbował ostatnio.
No i co? Jak wyszło?
No nic. Wypiłam piwko na skateparku i nie pojeździłam, bo się wstydziłam tych zajebiście jeżdżących ludzi.
A. Dobra, a powiedz mi, jak się czujesz w wieku 27 lat?
Jakoś młodziej niż wcześniej.
Młodziej, co? Tak w ogóle wyglądasz młodziej.
I co jeszcze?
No nie wiem. Chcesz coś jeszcze powiedzieć? Zostaw to. Sarna ma taką przypadłość, że zabiera takie rzeczy do domu z restauracji.
Nieprawda. Nieprawda.
Wchodzi i <laughs> kitra.
O Boże, nie, Barta spisze.
Zadzwoń do niego na wideo.
No dalej, co ty ode mnie nie odbierasz? O. Cześć, misiu.
No co tam?
A nic, będziesz na odcinku.
No hej.
Siema Bartek.
Siema, cześć Wojtuś.
Siema, chciałem cię tylko dodać do filmiku.
Co tam? O, dziękuję, a ja taki nieogolony dzisiaj w ogóle.
<laughs> Chcesz kogoś pozdrowić?
Was pozdrawiam, kochane słoneczka.
O, widzów pozdrów.
Widzów też pozdrawiam.
Dobra, kończę, bo tu jest wywiad ze mną, a nie z tobą. Jak zwykle wszystko, żeby tylko mnie przyćmić.
No to jest cena sławy właśnie, nie? Ostatnie pytanie tego wywiadu. Czy można podchodzić na ulicy do ciebie po zdjęcia?
No wiadomo, że tak zawsze zrobię komuś.
Tak? Komuś. Po prostu jesteś koneserem piwka, no.
To ja jestem koneserem w ogóle spędzania czasu nie na trzeźwo.
No jasne, że tak. Życie trzeba celebrować, prawda?
Może kiedyś to się zmieni.
Mm.
Zmiany są dobre.
Zmiany są dobre, ale zależy jakie.
Patologiczny kącik serek.
Nie mówisz, że to był największy, nie?
Nie, to był ten najmniejszy. To jest ten środkowy, co ty go chciałeś.
Dawaj tego największego. Nawet nie wiem, czy
Jeszcze większy? Nie ma problemu.
ma się tak jakby tak.
On będzie delikatnie się zawijał, ale ja go tak postaram się ułożyć, żebyśmy my tego nie widzieli. Inaczej on będzie tak ułożony, że nie będzie to nam przeszkadzało w żaden sposób. By było dobrym pomysłem, jakby zrobił, albo mogę go obrócić lustrzanie generalnie, jeżeli bardzo się upierasz na to udo, ale tu by wyglądał trochę lepiej, nie?
Czyli w sensie nawet tak kompozycją, ręka do środka, napis w tą stronę, jakby tłumaczenie trochę.
Tak. Tak. I jakby jego głowa i ten jego tułów jest dużo bardziej wyeksponowany.
Jest w ogóle jakby też jest skierowany w ogóle, pochylony w tą stronę.
Mhm. Proponuję zrobić dużego, ale na tym udzie.
Na tym.
No.
No to róbmy to.
Powiedział, zakon, ale nie masz za złe, przecież mówiłeś, że lubisz rysować.
Ale ja bym w ogóle nie miał. Jakbym mi dzisiaj powiedział, że kurwa odwołujemy 3 dni dziarania, to bym powiedział, kurwa, cokolwiek sprawi, żebyś był szczęśliwy. No i ruszyłbym w końcu kampanię dalej w Cyberpunku, nie?
Marcin dał mi po prostu tak do zrozumienia, że wypierdalał chyba.
Że generalnie wiesz, tam nie czuj presji, ale kurwa jakbyś chciał odwołać i dzisiaj się źle czuł, to żaden problem.
Zawsze tak było. Ja nigdy nie terroryzowałem ludzi, że trzeba się dziarać, nie?
Wyżej, niżej. Ja bym zawsze tu gdzieś zaczął.
Ja bym się zdał na ciebie, żeby tak jak widzisz.
Ja bym mniej więcej tu zaczął. Patrz, jak tu masz koniec mięśnia czworogłowego, na tej wysokości mniej więcej, to też tu powinien się zaczynać ten drugi wzór.
No. No i dobra, i tak róbmy.
Wtedy jak wiesz, jak będziesz miał krótki spodzień czy coś i sobie usiądziesz, to będzie wszystko widać.
Tak. I tak róbmy.
Psa kurwa szczesał, stary. Go wyczesujesz, to są takie kłęby, kurwa. Chwilą jeszcze nie opowiada.
To już koniec?
A jeszcze nie.
O kurwa.
Wanna get you a ring and you tough enough. Wanna get you new things with your pockets though. Run it up. I used to be quiet and out of luck. Now I move up and move humble cause the hate and the jealousy. My mama telling me count up your blessings and run it up. Nowadays nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging she freeze, photo, please, no photos, no, no, G's, no, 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 please, no photos. I keep giving game away. I put game on layaway. I got paid to play today. I get paid to stay away. I get paid on rainy days. I might make it rain today. I got paid off pain today. Thought it'd take the pain away. In my own lane, finger roll. I would never sell my only soul. Heard your
To jest fajna właśnie.
Tak.
Ja też tak uważam. Ale masz rację, dużo jest ludzi, co myśli zupełnie odwrotnie, nie?
Dużo ludzi, że wiesz, w sensie by chcieli, że jak robisz, to tak, żeby zostało, nie?
Tak. I żeby nie traciła w ogóle kolorytu, kurwa, ani nic.
To nie, to ja jak od zakona to czekam te 2 tygodnie, żeby to tylko po prostu szybko się wygoiło, bo drażni mnie, nie?
Drażni też to, że jak masz sąsiednio dziary ułożone i te masz kurwa szare, a to masz czarną, no.
Tak, ty masz tą pozycję szarą, a to masz czarną, tak.
Hej Marcin, opowiesz jakąś historię?
No.
Zbieram content.
No.
A dziś cię mało było.
Super. Moje ulubione odcinki. Pa, pa, pa. Wiesz, że to nie działa tak, że powiesz, ej, powiedz coś zabawnego, ja to powiem.
No wiem, ale tak poczekam, może jednak wiesz.
Okej.
Może to po prostu trwa trochę dłużej wymyślanie żartu. Mogę ja ci opowiedzieć żart. Wiesz, co fryzjer ma w lodówce?
One były wydrukowane
Nie wiem.
Maszynkę.
Zdjęcie tam potrzebowała jakiejś podbitki, więc ta podbitka z tego.
A wiesz, co mówi piłkarz u fryzjera? Gol.
Zobacz tam jaki dobry jest content, weź go nagrywaj.
Co?
Zobacz jaki dobry content jest, weź go nagrywaj.
I pierwszą literę następnej wrzuty.
Bo...
Mnie to bawi, bo to była prawda.
Ale zobacz, przeżyłeś już coś takiego, to mało rzeczy cię w życiu złamie, stary.
Cały czas czuję się zaskakiwany.
Jakby troszkę jeżdżę i zawsze jak mi opowiadają jakieś historie, to później jestem zaskoczony.
To mówię, ta.
Na pewno ich nie powtórzę, Wojtek. <laughs> Historie innych tatuatorów i czasem myślę, że kurwa to nawet nie jest wierzchołek góry lodowej.
Wśród twoich?
No, naprawdę. Ja byłem na spocie, to tam taki gościu, jak ja słyszałem jego historię, to ja pierdolę, nie? Wow, jak film.
To chodzi o przekucia.
Ale... Cicho, nie mów. Nie mów, o czym gadaliśmy.
Ale niczym się nie przejmuj, załatwimy.
Mhm.
Takie interesy tylko z Filonem.
Mhm.
A.
I chciałem napisać, już mi
Bardzo fajnie, mi się podoba mi się.
Tak?
napisałem, kurwa, nie zaglądaj do
A wielkością?
Tu bym sugerował mniejszy akurat.
chłopaka z policji, kurwa.
Tak.
Ten by miał sens tutaj, ale tu jest trochę za duży.
Co to tak się
Ten z kolei tu jest trochę za mały, moim zdaniem. Chociaż chyba niezły mimo wszystko, ale tu też pasuje.
Możemy odbić, zobaczyć?
Czekam na kurwa wyjebie.
Jasne, że tak. Spokojnie, jak cię będzie chciał zrzucić, to cię złapie.
O, raczej ciężko. Dobrze.
Papa.
Opa.
Papa.
Papa.
Siema. Jak się będzie nazywać?
Grupa sygnałowa imienia Michaela Scotta. Chociaż ostatnio moja fascynacja k***a The Office trochę ucichła.
Masz pewnie przewałkowane za dużo, obstawiam.
Stary, jak tutaj w tym studiu k***a oglądaliśmy odcinek po odcinku, to już za dużo. A oglądałeś, Wojtek?
Tak.
Mi się to na kacu podoba. Nie angażuje cię to ani trochę. Może sobie lecieć w ogóle, wiesz, tak k***a.
Oglądasz, ale w sumie mógłbyś tego nie obejrzeć tak naprawdę i nic by się nie zmieniło w twoim życiu.
No właśnie.
Please, no photos. No, no. G's, no, no. Please, no photos.
Sarenko, czy jesteśmy już po zamknięciu?
Tak, jesteśmy właśnie, już sprzątam studio.
Co się robi po zamknięciu studia tatuażu?
Helikopter, helikopter. Sprzątamy.
Tak.
Ogarniamy studio na jutro, żeby było git, jak przyjdą wszyscy.
No.
Chociaż ja przyjdę pierwsza.
Chcesz pokazać printa Krzysia?
No.
Dobra, troszeczkę musisz wyżej. O. No ale to wygląda. Pyk.
Czyli gdzie można dostać takiego princika?
Tutaj, napiszcie na Instagramie, to wszystko wyślę.
Na Instagramie KC Ink.
Yes, of course.
Oraz Kto w byku.
Tak jest. Do Krzysia też jak najbardziej. Dobra, Wojtek, bo miałeś mi pomagać, a jak zwykle mi przeszkadzasz tylko.
Ale przepraszam cię bardzo, no a te dwa worki to kto tu zebrał? Same się zebrały? A ty co?
Mogę już nagrać rozpoczęcie? Tak skończyliśmy.
Jak rozpoczęcie? Rozpoczęcie przecież jest dawno nagrane.
Nie jest.
Tak nie, przestań.
Kurde.
Sarna.
Wszystko jak krew w piach.
Weź. Załóż sobie na głowę.
Nie, mam klaustrofobię.
A jakbyś założyła sobie kosz na głowę, to też jest, masz klaustrofobię?
Jaki kosz?
No taki kosz na przykład, taki wiesz.
No nie aż tak bardzo, bo z tego jest się łatwiej wydostać, ale to jest taka klaustrofobia bardzo skupiona też właśnie na takich, jakby to powiedzieć... No jakby mnie ktoś w szafie zamknął, no to bym zemdlała.
No nie wiem. Aha, aż tak.
Tak.
O kurde. No dobra.
Windą jeżdżę od niedawna.
No to pamiętajcie, żeby sarenki nie zamykać w szafach.
No właśnie. Szczególnie mój starszy brat w torbie bagażowej.
<laughs> Co?
Nie chcę wracać do tych mrocznych wspomnień. Co mamo? Bo ja przecież się bawiliśmy tylko, tak?
Coś nie coś potrafię. Znasz to? Czy nie?
Co?
Coś nie coś potrafię.
Nie.
Nie znasz tego?
Nie.
Czekaj, zaraz ci to znajdę.
Filmik?
No.
100 metrów. Chłopak jakieś 100 metrów stąd. Ten listonosz 4 lata temu. Ktoś go zaszlachtował nożem.
Słyszałem, a nie wiem kto. Ja bym był, to bym pomógł. Ja się tam nie boję.
Reakcja.
A czemu się pan nie boi? Nie jest pan wielkoludem. To zna się na sztukach walki.
I co to Coś nie coś potrafię.
Co?
Coś nie coś potrafię.
Potrafi pan? Ale co, sztuki walki? Nie. O kurde. Matko jedyna. To pan ćwiczy?
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Pamiętacie? Słyszał pan, że tu zginął chłopak?
Ja tego nigdy nie widziałam!
Ten list zaszlachtował.
Siadaj, kurwa.
Słyszałem, nie wiem pomóc. Ja się tam nie boję.
To jest sprawa dla reportera?
Ta.
A czemu się pan nie boi? Nie jest pan wielkoludem. To zna się na sztukach walki.
I co to Coś nie coś potrafię.
Gdzie jest mój telefon, kurwa? Ja muszę to nagrać sobie.
Co?
Coś nie coś...
Matko jedyna.
Matko jedyna!
To pan ćwiczy?
Ja p***dolę!
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
To jest kurwa. Dlaczego ty mi tego nie pokazałeś na początku dnia? To miał piękny dzień.
Lubiłabyś takiego?
No cały dzień!
<laughs>
Zaraz wyłącz kamerę, to ci pokażę, tylko mam spodnie chujowe.
Dobra. Włączę.
Jak on to robi?
Dawaj.
Wojtek!
<laughs> Dawaj jeszcze raz.
Proszę cię.
Jeszcze raz. No.
Najpierw? Potem? No tak, proszę.
Zajebiste to było. Mój faworyt. Wysłałam do Agatki od razu. Wow, wow, wow.
Dobra, czas skończyć ten odcinek.
Nie wrzucaj tego, błagam cię.
Okej, okej.
Wiadomo. No tam schod z tym, tak?
Tak. Mhm.
Dobra, a możesz stanąć na rękach?
Nie.
Okej.
Elo. To już koniec tego odcinka. Musiałam coś zmienić, żeby zakończenie i rozpoczęcie nie wyglądało tak samo, więc kucnęłam. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, pisać komentarze, co wam się najbardziej podobało i sprawdzać nasze Instagramy, które macie w opisie. Dzięki Wojtek, super robota, pa!
Siema.